Siemano, witam w kolejnym odcinku z Pragi. W tym odcinku będę pokazywał wam różne ciekawe restauracje w Pradze. Pierwszym jest Eska. Piekarenka, lecimy. Dobra, jestem już w środku. Jest ogromnie dużo ludzi i jest dosyć głośno, a głośno jest dlatego, że restauracja ma otwartą kuchnię, więc siedząc tutaj przy wejściu możesz widzieć, jak e, przyrządzają tobie twoje śniadanko, twój obiad. Tak to wygląda, bardzo ciekawe. O, thank you. Restauracja też bardzo przykłada uwagę do bycia bio, taką naturalną i w ogóle można kupić tam ich rzeczy lokalne zrobione przez nich. No i dlatego też to jest takie drogie, bo Eska miesza kuchnię nowoczesną z tradycyjną czeską kuchnią i wychodzą różne ciekawe połączenia. Mają swoją własną piekarnię. Do mnie już przyszła kawusia. Nie, to nie był drink, to było cold brew, dlatego tak wygląda dziwnie. Ale no, to nie jest kur... whisky z kolą. <laughs> No, jestem proces jedzenia, oceniania, wszystko nagrałem w slow motion, więc nie wiem, co z tego będzie. Powtórzę na szybko wszystko, co mówiłem w razie czego. No to y, zamówiłem trzy rzeczy, czyli cold brew, no, które już kończę. Ym, omleta, już wam mówię, omelet with cheese, Chiva, chives, bread thirty-three and butter i, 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 i bruschetta toast, ser, musztarda i dip pomidorowy. Wydałem wszystko osiemdziesiąt dwa złote, więc nie jest tanio, ale jest dobrze, jest bardzo dobrze. Eska to restauracja, która specjalizuje się w gotowaniu starych potraw, czy starych czeskich potraw na, na nowy sposób e, i stara się być przy tym taka mocno ekologiczna, e, taka green. E, mają swoje jakieś bioprodukty tutaj do kupienia. Otwarta kuchnia, co też robi bardzo dobrą robotę. E, dodaje na pewno klimatu temu miejsca. A wszystkie restauracje, które odwiedzę w dzisiejszym odcinku, będę oceniał dwoma kryteriami, czyli ocena za cenę i ocena za smak. W skali od jeden do pięciu. Moją ocenę poznacie na końcu materiału. Wszystkie naraz, wyciągniemy średnią i, i, i zobaczymy wielkiego zwycięzcę. Teraz wam przeczytam, co udało mi się znaleźć w internecie na temat tej restauracji. No to tak, Eska, restauracja w Pradze, która należy do sieci Ambiente, serwuje nowoczesne dania inspirowane tradycyjną kuchnią czeską. Mieści się w starej fabryce w dzielnicy Karlin z industrialnym wystrojem i otwartą kuchnią, gdzie można podglądać kucharzy przy pracy. To miejsce jest uwielbiane przez miejscowych i turystów za swoje nietypowe podejście i pyszne jedzenie. Bardzo fajnie tutaj. Taki jest klimacik, widać, że tu takie bogole chodzą, to jest takie edgy wszystko, ale widać, że na kuchni wśród teamu jest taka rodzinna atmosfera. Wszyscy się uśmiechają, śmieją i jest ogólnie fajnie.
E, no, a my lecimy do kolejnej restauracji. Wow. Dobra, za mną tam znajduje się już restauracja druga, Cerveny Jelen, i tam znajduje się Brama Praska, więc w sumie jest to niedaleko centrum. Nie jest to ścisłe centrum, ale centrum. A tak się prezentuje budynek. Mm, dobra, znajdujemy się ponownie już w kolejnej restauracji. Ja zamówiłem, znaczy jeszcze nie, ale chcę zamówić rump steak y, i zamówiłem jeszcze milko, mliko. Y, To jest rodzaj lania piwa i charakteryzuje się tym, że... Dobry dzień. To jest właśnie mliko, milko, czyli bardzo mało piwa i dużo piany. Jest bardzo delikatne, słodziutkie, idealne takie na orzeźwienie, taka lemoniadka, pije się je bardzo szybko. To uczucie picia tej piany jest niesamowite. Ło, musicie to spróbować, jak będziecie w Pradze. Naprawdę. Ło. No a tak to wszystko wygląda od środka. Tu jest też kuchnia na wierzchu. Wszystko takie, oczywiście latający jeleń <laughs> i bar. Zdecydowałem się na tego w miarę najtańszego steka, bo trochę szkoda mi pieniędzy, ale gdyby było mi szkoda pieniędzy, to w ogóle nawet nie przychodził. Ale też nigdy nie jadłem takiego prawdziwego steka, więc zamówiłem sobie. E, się trochę zdziwiłem, jak mnie zapytał o rodzaj wysmażenia, więc z, z nerwów powiedziałem po prostu medium. No tam nie, nie dostałem samego mięsa, bo jeszcze wziąłem sos e, i steka. I tam będą jeszcze jakieś dodatki, jakieś chyba ziemniaki albo szparagi, coś takiego. Dopiero teraz zauważyłem, że tam na ścianie jest no, nagroda za najlepszą restaurację dwa tysiące dwudziestym czwartym i na najlepszych kucharzy. Pierwsze miejsce w dwa tysiące dwudziestym drugim i drugie miejsce w dwa tysiące dwudziestym trzecim, więc to nie byle co. No dobra, przyszło jedzonko i no nie wiem, co mam powiedzieć, bo trochę to wow. No to mamy tutaj tak. Sam oczywiście stek, ziemniaczki, rzodkiewka, kalafior, szparag, taka przemianka i sos barbecue. Ale pachnie. Wow. Jeszcze zobaczmy mięsko. Wow. Ale soczyste. Uch. Yo, what the hell.
Wow. Nie jadłem nigdy chyba też szparagów. A jak jadłem, to nie pamiętam. Mm. Spodziewałbym się, że coś takiego tak smakuje. Dobra, sprawdźmy samego sosiku. Okej. Czuć, że domowy. W sensie robiony tutaj na miejscu. Gorczycę czuć. Jakieś takie... Kurde. Ty, co to za smak? Lekko słodki. Lek, dosłownie leciutko pikantne. Moje kubki smakowe nie zasługują. A ja czuję już, jak mi złotówki z portfela spierdalają. Na pewno zapamiętam sobie tą restaurację ze względu na to, że po raz pierwszy piłem tutaj mliko, milko. Pierwszy raz steka jadłem, takiego prawdziwego. Ale Jezu, ile on ma soków w sobie. Jo. Mimo że to był najtańszy, to smakuje, jakby był najlepszy, najdroższy. Kalafiory nadal smakują jak kalafiory. No ja nie lubię. Wiem, że są niedobre, po prostu dobre, ale ja nie lubię. Dobra, spróbujmy mięsko z sosem. Trochę bym tego popieprzył. Bo soli jest tutaj dosyć dużo, bo jeszcze jest posypana na wierzchu płatki soli. Ale jest właśnie taki mało pieprzny trochę. O, dobra. Thank you. O. <laughs> Trochę nas poniosło. trzydzieści jeden euro to bardzo dużo pieniędzy. sto dwadzieścia złotych. No dobra, no, ale to tak raz w życiu to mogę, nie? No najdroższy to to był stek, no. czterysta czterdzieści pięć złotych, y, koron, siedemdziesiąt, no piwo nie jest drogie. No dobra, największy wydatek to był jednak ten stek, który kosztował na złotówki siedemdziesiąt sześć złotych, czyli za trzy piwa wydałem trzydzieści osiem złotych. No w Polsce raczej nie wypijecie takich, nie wydaje mi się. Oceny na końcu, a my lecimy do kolejnej. Kochani, znajdujemy się w kolejnej restauracji, dość nietypowej, przynajmniej tak nie na co dzień.
Nie ma tu kelnerów. Są ciapciągi. I ciapciągi ci przyjeżdżają. Jedynie kelner są po to, żeby wziąć od ciebie zamówienie. E, jako że nie jestem głodny, to wziąłem sobie tylko starter. To nie chodzi o to, że czterysta dziewięćdziesiąt koron za cheeseburgera to tak średnio. Tylko po prostu nie jestem głodny, tak? Wziąłem sobie to i ciemne piwo. Zobaczymy, jak długo. O, thank you. Zobaczymy, jak długo zajmie to wszystko. Fiu, fiu, fiu.
Do drogi do konduktorze.
No dobra, przyjechało żarcie. Wziąłem tatara. No i do tego były smażony chyba chleb. Tłusty jak ja pierdzielę. No i wziąłem jeszcze piwko. Mm. Bardzo dobre, surowe mięso. No ale dobra, bez przesady. sto gramów tatara za dwieście dziewięćdziesiąt koron to będzie to jest pięćdziesiąt złotych.
This right here is my favorite thing.
Podobno wszystko, co na talerzu, jest jadalne, ale no kurde. Cały ząbek czosnku. Trochę sus. Okej. Do czego mogę się przyczepić, to to, że chleb jest masakrycznie pusty. Normalnie jakbym, nie wiem, zamoczył sobie właśnie ręce w oleju. No i jest za mało słony według mnie, a soli tu nie widzę. No ale piwo jest dobre. No ale to jakby w Czechach zawsze piwo jest dobre, to tak jakby twoja babcia gotowała chuj schabowego, no nie ma szans. No dobra, ale no nie wiem, zawiodłem się. No tu była mapa. Ale błądziłem po tym całym barze, bo nie wiedziałem, gdzie jest moje miejsce.
Witam Was w kolejnej restauracji. Może nie typowo restauracji, ale restauracja znajduje się w tej wieży. Zapraszam i lecimy.
Oh, what's your soul saying? Oh.
No, nie odmówiłbym sobie kawki na takiej wysokości, dlatego wlatuję americano. No i zamówiłem też carbonarę. Dość włosko nam się to aktualnie zrobiło, ale dawno makaronu nie jadłem, a miałem ochotę. Mm. Zdjęcia nie zrobiłem. <laughs> A w ogóle to znajdujemy się w restauracji Bistro sześćdziesiąt sześć. Liczba ta nie jest tu przypadkowa, bo znajdujemy się sześćdziesiąt sześć metrów nad ziemią. No jest trochę wysoko. Gdybyście chcieli odwiedzić to, tą wieżę, to nad nami jest jeszcze obserwatorium. Chyba nawet są trzy, z tego co kojarzę. No i każdy ma trzysta sześćdziesiąt view na Pragę, ale jedzenie z takim krajobrazem to jest jakby tu nawet nie, to nawet nie musi być dobre. A jest dobre. Ale coś bym tu dodał. Kurde, czegoś mi brakuje. Znowu. Dobre, ale takie kurde bez charakteru. Według mnie bardzo takie płaskie. Ładnie pachnie, wszystko fajnie. Bierzesz taki atak smaku. Ziół nagle teraz pieprz poczułem. Takie masz uderzenie mocnych smaków i po sekundzie już czujesz tylko trochę makaronu. I tutaj można płacić tylko gotówką, jeśli chodzi o obserwatorium. Jeśli o restaurację chodzi, to jeszcze nie wiem. Zaraz się przekonamy. To po prostu zróbcie sobie rezerwację. Przy okazji sobie zjecie. Nie jest tu drogo. Jest tak normalnie. A nie dość, że macie widoki, to jeszcze jedzonko. Nie musicie płacić za wejście, tylko oczywiście za, za to, co zamówicie. Czy to kawa i, i, i carbonara nie wyjdzie mnie taniej, albo bardzo podobnie, co sam bilet na, na, na górę. No byśmy się znajdowali trzydzieści metrów wyżej, ale podsumowując, dobre to było. Ale no dupy nie urywało. Mi smakuje większość rzeczy, bo ja zwykły, zwykły prosty chłop z Polski jestem. Dobre było, ale moje kubki smakowe nie doznały orgazmu. Było to dobre po prostu. Ale za to bardzo dobra kawa. To akurat jest plus. Może byśmy sobie wzięli jakiś deser jeszcze? A co? Ostatni dzień, to trzeba szaleć. No, na chuj ona mi tam każe iść, jak każe mi tu znowu wrócić. Ja p***dolę. Łatwiej by było, jak gdyby mi dała menu, wiesz. Coś mi się wydaje, że ktoś tu chyba będzie miał urodziny. Mówiłem. Thanks. Znowu zapomniałem pokazać.
Dobra, szybko to jemy i spadamy. A, a w ogóle zamówiłem, to jest sernik waniliowy. Nie rozumiem, czemu nie poczekałem, jak one już są zrobione, one są na wystawie, oni biorą to z wystawy. Poczekałem na to prawie dziesięć minut. Jak nie ponad. Jest trzech kelnerów na trzy restauracje, czy o chuj tu chodzi? Ja pierdolę. Kurwa, ile można? Już prosiłem z piętnaście minut temu. Siedzę, kur... się zaraz się wkur... wyjdę i będę płacił. Chyba się w końcu udało.
Uh, four hundred sixty-five.
Mhm. Dobra, ile wydałem? osiemdziesiąt cztery złote. Według mnie przystępnie, więc nie wydaje mi się, żeby to było jakoś bardzo dużo za możliwość jedzenia na takiej wysokości. Jedzenie nie było jakoś super złe, ale mogło być lepsze. Zapraszam do oceny końcowej wszystkich restauracji. Kto będzie zwycięzcą? Kto wygrał ten pojedynek? No i witam, moi mili, w grande finale tego odcinka. Wielki finał. Kto wygra? Wow, ale emocje! Jako wielki recenzent jedzenia restauracyjny, no nie mogę tak wyglądać, więc dajcie mi chwilę. Od razu lepiej. A więc tak, moi mili, na pierwszy rzut leci Eska. Wydaliśmy w niej osiemdziesiąt cztery złote. No cóż, jeśli chodzi o cenę, jest ok. Jest tak, mogło być gorzej, mogło być lepiej, dobra? Więc nie jest serio źle, dlatego moja ocena za cenę to jest trzy na pięć. Dobra, jeśli chodzi o smak, cztery na pięć. To było obrzydliwie przepyszne. Te tościki, matko boska, nie jadłem lepszych tostów na świecie, a robię najlepsze, no już nie najlepsze na świecie, ale robię prawie najlepsze na świecie. Uwaga, tutaj y, chciałem przyznać dodatkowy punkt za ogólny wystrój. Było widać kuchnię, wszystko było takie fajne, clean. E, obsługa była bardzo miła, za to też się należy dodatkowy punkt, bo nie wszędzie ta obsługa była na najwyższym poziomie, a tutaj było na najwyższym i jeszcze stopień wyżej, więc kurwa na, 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 na najwyższym, na, na najwyższym. Czaj? Więc no, bardzo mili, milutcy byli dla mnie, dlatego dodatkowy punkt za to i za ogólny wystrój, bo było takie bardzo to przyjemne, ciekawe y, doświadczenie, tak?
Przechodząc dalej, moi drodzy, restauracja Czerwony Jeleń. Wydałem tam niestety sto dwadzieścia dwa złote, trochę portfel zabolał, ale według mnie było warto. Jadłem tam mój pierwszy stek, piłem jedno z lepszych piw, Milko, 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 nigdy nie pamiętam. Bardzo dobre piwka i na pewno będę miał to bardzo długo w pamięci. Ale przechodząc do ocen. No dobra, jeśli chodzi o cenę, dwa na pięć, niestety trochę drogo, ale still warto tam pojechać, bo za to smak oceniłem na cztery na pięć, więc wydaje mi się, że to jest bardzo wysoka nota. Tylko pamiętajcie, że oceny są od zera do pięciu, nie od zera do dziesięciu. Warto mieć to na uwadze. Stek był naprawdę przepyszny. Troszeczkę niedopieprzony, ale dobrze, bo nie był przepieprzony. Ziemniaczki były bardzo dobre, szparagi nawet też były dobre, no jedyne co mi nie smakowało to kalafiory, tylko że no ja po prostu nie lubię kalafiora. No nie będę odejmował za to punktu, no bo wystarczyłoby lubić kalafiory i byłoby kurwa pięć na pięć, tak? Uwaga, plot twist, największy w tym filmie. Czerwony Jeleń dostaje dwa dodatkowe punkty za te piwa, za te takie experience, które tam doświadczyłem, bo to było naprawdę coś takiego innego, dziwnego. Nigdzie indziej nie spotkałem się z tyloma właśnie wy-, wy-, z takim wyborem piw, więc dwa dodatkowe punkty na konto Czerwonego Jelenia i lecimy z Wytopną. Proszę Państwa, co ja mogę rzec o tej restauracji? Pociągowa restauracja Vytopna. Wydałem siedemdziesiąt osiem złotych. Nie będę ukrywał, trochę się rozczarowałem. Okropnie tłuste jedzenie. Tosty były tak tłuste, że normalnie rękę miałem tak mokrą przez olej, jakbym dosłownie wsadził sobie do rękę, kurwa, do oleju. <laughs> Nie zrozumcie mnie źle, sam jestem zwolennikiem tłustego żarcia, ale to już było przegięcie pały. No, zdecydowanie za dużo, za bardzo tłuste to było. Aż się kurde od-, odbierało to przyjemność z jedzenia, naprawdę. Szkoda? No niestety. Ale, ale ceny były dość, no, przystępne, nie było jakoś super drogo. Wiadomo, że mogłoby być taniej. Dlatego wziąłem tylko starter, ale nie brałem też tylko starter, bo byłem już serio najedzony. <laughs> Tylko cztery restauracje w jeden dzień, znaczy było dwa dni, jak to nagrywałem. Ale no pamiętam, że miałem już podkorek tego jedzenia i nie chciałem się za dużo jeść, dlatego brałem tylko tą przystawkę, tylko tego tatara. Dlatego ocena za cenę to jest trzy na pięć w tym przypadku, a ocena za smak niestety dwa i pół. Ale nie skreślajmy na sam start tej restauracji, bo może, nie wiem, kromki mi się kurwa długo w oleju stały czy coś, bo to mógł być przypadek przy pracy. Jestem w stanie to zrozumieć, ale były pociągi, co było bardzo ciekawe. Dlatego plus jeden punkt na konto tej oto restauracji. A przed nami ostatnia restauracja z tego filmu, czyli Bistro sześćdziesiąt sześć. W tej restauracji wydałem osiemdziesiąt sześć złotych, więc nie jest źle, w szczególności, że brałem tam i spaghetti, deser i kawę, więc wydaje mi się, że jest najbardziej przystępna, jeśli chodzi o ceny. No i w dodatku jedzenie na takiej wysokości, sześćdziesiąt sześć metrów, jesz sobie, dupcasz ten makaron, patrzysz panorama Pragi.
No pięknie. Kto by nie chciał tego, kurde, przeżyć. Bardzo polecam, jeśli jesteście w Pradze albo planujecie jechać do Pragi, zarezerwujcie sobie tam e, miejsce, bo naprawdę warto, jest to taki fajny experience, taki urozmaicenie podróży, bym to nazwał, a nie jest wcale drogo, nie? Dlatego za jedzenie na takim miejscu, na takiej wysokości, za to dostanie jeden punkt dodatkowy. Już przechodzimy do oceny smaku oraz ceny, moi drodzy. Jedzenie w samie w sobie nie było jakieś, nie wiem, chuj jakie, było takie, no dobra, było dobre. Nie było chujowe, ale nie było jakieś przepyszne. Było takie, okej. Ale jeśli chodzi o deser, moi drodzy, niebo w gębie. Nie dość, że to wyglądało przepięknie, no to smakowało, o Boże, do tej pory czuję ten serniczek w moich ustach, mimo że to było prawie miesiąc temu. No więc jeśli chodzi o serniczek, to fiu, fiu, fiu.
Fiu, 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 fiu. Ekstra.
Jakby to powiedział słynny, e, największy, najlepszy polski kucharz, e, oczywiście pan Robercik Makłowicz. E, pozdrawiamy pana Makłowicza. No ale dobra, porozmawiajmy o cenie, bo była to jedna z najbardziej opłacalnych restauracji z całego tego zestawienia naszego. Nie wydałem jakoś super dużo. Ocena za cenę to, moi drodzy, trzy i pół na pięć. Smak dałbym tutaj trzy na pięć, bo było dobre, nie było chujowe, nie było jakoś to wyśmienite, tak jak mówiłem wcześniej. Dlatego cena za cenę to jest trzy i pół. O cholipka. A za smak to trzy na pięć. Ale, moi drodzy, nie obyłoby się bez mojego marudzenia. Obsługa była tragiczna. Była okropna. Matko Boska. Pani na recepcji, najmilsza kobieta na świecie, jaką widziałem w całym tym... Pani na recepcji, najmilsza osoba, jaką poznałem chyba w Pradze, e, ale kelnerzy, no pozostawiało to trochę do życzenia. Na sam rachunek czekałem ponad trzydzieści minut. Trochę się stresowałem, że nie zdążę przez to na autobus do domu. Dłużyło mi się strasznie te pół godziny. Możecie powiedzieć, że piękne widoki w ogóle, ale ja tam siedziałem prawie półtorej godziny, więc już mi wystarczy tych widoków, ja chcę jechać dalej, dobra? I uwaga, pierwszy minusowy punkt w tym filmie, na tym kanale, za obsługę. No niestety. No ale jak ja czekam, ja rozumiem, że ci kelnerzy pewnie latali, bo mieli tam jeszcze jakieś inne obowiązki, ale kurczę, no bez przesady, że pół godziny czekam na rachunek, gdzie w tej akurat w tym Bistro sześćdziesiąt sześć nie było jakoś dużo ludzi. Były też wolne stoliki. Kelnerzy sobie normalnie gadali, widziałem, stali sobie się opierdali, tak naprawdę. No niestety, minus jeden punkt za to, ale już nie będę takim wielkim ch**em i dam im dodatkowy jeden punkt za dobrą kawę, bo naprawdę była bardzo dobra, więc yy, mamy tak, czyli podsumowując, dodatkowy punkt za widoki, minus jeden punkt za y, obsługę, ale dodatkowy jeden punkt za kawę, więc mi się wydaje, że jest y, to, jest to fair. Mają dodatkowy jeden punkt, jest wszystko cacy, super, hiper fajnie, wszyscy się y, cieszą, tak? Przejdźmy do podsumowania, do grande finale. Tak więc, moi drodzy, po zliczeniu wyników komisja egzaminacyjna punktowała na pierwszym miejscu Egzek, Eska i Czerwony Jeleń.
Gratulacje dla zwycięzców, dostaliście totalnie nic. Miejsce drugie. Bistro sześćdziesiąt sześć. Kto by się spodziewał? No i niestety, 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 trzecie miejsce, restauracja Vytopna z pociągami. W moim teleturnieju nikt nie przegrywa, każdy jest na podium, wszyscy się cieszą i to byłoby na tyle w tym filmie. Daj lajka, chuj. Dobra? Dawaj lajka. <laughs>